Witam was, ludzie, w Zagrajmy w Cywilizacja. Sobie przybliżę, albo nie. Co się tu dzieje w ogóle? Co się dzieje? Pracujemy nad metalurgią. Mamy... Co jest? Aha. Nie, no mury miejskie mi się zniszczyły w związku z pożarem. Nie wiem, swoją drogą, jakim cudem pożar może zniszczyć mury. No, ale to cywilizacja, nie wiem, może drewniane były mury. Jak się wytłumaczyć można? To ja tu buduję piramidy. Nagle. Zupełnie, po prostu, żeby zająć coś... U, te skubane już mają... No, tego to ja nawet ja nie mogę wybudować. Dobra, czas, żeby ich powoli tam gnębić. Zaraz to się zacznie robić. Fregaty zaczniemy produkować. Grenoble. Dobra, dobra. O, wiem, co zrobię. Przecież to miasto Poitiers to jest w ogóle takie beznadziejnie. Nic. A. Tak, to zbudowało spichlerz po to tylko, żeby go sprzedać. Zawsze jakaś kasa. I jak tam? I jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. I będzie metalurgia nasza. Działa, mam nadzieję, że oni tego nie mają. Co to Lyon buduje w ogóle? Aha, to zmieniam te mury. Idealnie. I pozbywam się tego osadnika, co tam. Świetnie. Teraz piramidy. Bo jak nie masz co robić, to buduj piramidy. Cóż, no. Gorzej jak wszystkie cuda świata mi się skończą. Dlaczego nikt nie zbudował piramid do tej pory? Dziwne w sumie. Tutaj mogę jeszcze... Cherbourg? Aha, to jest gdzieś tam. No i w następnym ruchu może będzie metalurgia? Nie, jeszcze chyba nie. Czy tak? Nie wiem jeszcze. To się zaraz wyjaśni. Jak będzie. Yeah! Nareszcie francuscy uczeni doszli do tego, jak zbudować, kurde, działo. Co ja mogę jeszcze tutaj... Zaraz, teorię gravity. Dobra, Amerykanie to mają, wiedzą, co to jest grawitacja, a ja... Elektryczność. I zmiana, nie piramidy, działo, działo, nie piramidy, działo, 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 fregata, fregata, działo, działo, wszystko?
Ano. Nie, zaraz. Grenoble. Tak. No te miasta tutaj na razie niech sobie jeszcze coś tam konstruują. Albo nie. Działo. Gdzie to jest? A to ma koszary ma. Świetnie. Tu? Działo. Tu? Nie, tu już zostaje. No tu mur, dobra. No! Jezu, co ja krzyczę. <clears throat> Będzie wojna. Wkrótce. Już pierwsze działo. Dobra, to ile tego mam wybudować? Wszystkie jednostki, wszystkie żaglowce w jedno miejsce zgromadzę. W ogóle to tego się pozbędę, bo to jest za słabe. Ty, żaglowcu, jeszcze też jesteś na tyle mądry, żeby tam dotrzeć? Dobra. Ciach. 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 Ty. Tutaj. Jak będę miał te 5, jeszcze tu jest szósty żaglowiec, czyli 6 razy 3 to jest 18 dział będę mógł tam zmieścić. Może być. Wszystkie działa na razie do Tours. 3 będą na początek. Nie, więcej chyba. Czyli muszę mieć 18 dział, no dobra. Jakoś to będzie. Ja gram na Prince? No spoko. Tak, wszędzie, wszystkie tutaj łódki sobie zrobią odpoczynek, czekają. A, jeszcze tam musi tam dopłynąć. Dobra. A, sobie skaczą. Ach. Dobra, kola. A tu już mamy dział, świetnie. To sobie tu podejdę. I tu. A nie mogę. Dobra, spoko. I mamy... A tutaj jeszcze ma... A jak wypłynę, to mi to weźmie? Ale głupie, no dobra. Jeszcze mam rydwan tutaj jakiś zapodział się z muzeum wyciągnęli chyba. Dobra, wystarczy mi tych jednostek morskich chyba. Czy nie? Muszkieterów trochę pobuduję. To właśnie, jeszcze muszkieterów trochę pobudować. Tak, żeby mieć jak tam chronić te jednostki. Kurczę, w sumie nie pomyślałem. Dobra. To jak tam zbuduję się tych dział trochę, to zacznę tam jeszcze paru miastach budować muszkieterów. Kurczę, teraz to wszystko wolno idzie.
No i co? Już tyle tych dział? Co to ma być? Ile was tego? Pff, a nie, bo... A, tu są dwa, dobra. I tak mało, kurde, przecież ja tak... Jest jedno, dobra, muszkieterów. Tak to wolno idzie, a myślałem, że to szybciej będzie szło, kurde, przecież... Co oni mają, kurde, z tym Lyonem? Cholernie pechowe miasto. A to powódź, a to pożar. Dobra, kolejne działo, świetnie. Dobra, to miasto jest już udupione, prawdopodobnie. Chyba że mają te muszkieterów tam, no, wątpię. Oby nie. Kolejne działo. No dobra, niech jeszcze tam działa, działa, działać trzeba. Tutaj zmiana na muszkietera. Gdzie jesteś, panie muszkieterze? Ja, a tutaj by się przydała muzyka w tej grze. Chyba że coś puszczę w tle. Wiecie co? Znajdę jakąś muzę i puszczę. Czekajcie. Nie to. No, włączaj się w Firefoxie. Moje subskrypcje. Dobra. Nie no, techno nie będę puszczał, kurde, bez przesady. Jakiś, kurde, muzykę z... Zaraz. A wie... Nie, z czego by to puścić? <laughs> Jestem głupi, że takie rzeczy puszczam. O! To jest jedno z moich ulubionych, kurde. Tylko żeby nie było za głośno. Sam raz nastraja na wojnę. Prawdziwie wojenna piosenka. Fajnie, że teraz się odzywają, kurde. A mają muszkieterów. Spieprzaj, bo mi muzykę jeszcze zagłuszasz, chłopcze. Ma muszkieterów, skurczybyk. No nie będzie z nim tak łatwo, ale co tam? Pojedziemy z nim. Świetnie. Dobra, wszystkie jednostki niech się tam wpieprzają już na te łódki. Jak tam z czasem? Wszystkim nie przyjść. A w ogóle nie włączyłem stopera. Kurde, nie mam pojęcia, jak długo nagrywam. Dobra, jeszcze dam sobie 3 minuty, powiedzmy. A nie, to chyba akurat krótko nagrywam, bo... No dobra, dam sobie jeszcze 5 minut. Pieprzać się tam.
Ach, za dużo tych fregat będę miał i będzie po prostu... Znowu nie będę miał co z tymi jednostkami robić. Dobra, ta fregata już sobie niech tam pływa gdzieś tam. Będą nękać morze jakby co. No już parę miast to już chyba mogę im zdobyć. Świetnie, pożar w Filadelfii. Uuu, Filadelfia została zdobyta przez Greków. Świetnie. Nie ma... O kurczę, tu już nie ma miejsca. Co ciekawe. A myślałem, że tu będę miał pełno miejsca. No to nie, to jeszcze ta fregata tutaj. Chyba trochę za głośno ta muzyka jest. No nie mieszczą mi się. Shit. Ja, ale w Might and Magic 6 to jest zarąbista gra. Kocham po prostu. Elektryczność ciekawe, nagle wynaleźliśmy. A, czy jeszcze na Francuzie jeszcze dają radę. Bridge building coś daje? Railroad! Czyli muszę w sumie to wynaleźć. Myślałem, że to jest bezużyteczny wynalazek, a jednak... W końcu ktoś się zlitował i wybudował te piramidy. Dobra, znaczy, tu się nie mieści już nic więcej, bez sensu. Momencik, bo coś tu nie gra. Dobra, jedna fregata posiada 4 jednostki. Druga fregata posiada 4 jednostki. Trzecia fregata posiada 3 jednostki? No to dlaczego nie chcą tam wchodzić, kurde? Ty fregata, chociaż tu. Tu, mam jeszcze jedną przynajmniej. Poitiers. Oj, Amerykanie, Amerykanie, macie jakiś problem z Grekami może? Nie, może jest jakiś limit jednostek na jednym polu, dlatego tak dziwnie nie chcą tam wchodzić. Dziwne to jest, nie rozumiem. What the heck? Nie wiem. No, teraz to już niedługo będę miał za dużo tego wszystkiego, ale co tam? To może od razu pojadę ze wszystkimi i wygram tą grę. <laughs> Jasne. Już nie wydaje mi się. Despotyzm. Dobra, chyba kończy się ta piosenka. Się zmienię. Ciach. Zaraz 6 to było co?
<laughs> Może to. Trochę ciszej. To nie jest to samo? Nie. Nie wiem. Okej, działa. Dobra, panie Amerykanie. A nie, zaraz jeszcze nie. Muszę tam dopłynąć najpierw swoją flotą. Dlaczego? O, teraz sobie wchodzi. Dobra, irygujemy. Dun, dun. Dobra, zrobię zaraz przerwę. Jeśli tylko tymi jednostkami tu wejdę. I dobra, i sobie... Ech. No teraz to się nie dziwię, że jestem najpotężniejszy. Kto mi podskoczy? No kto? Ruscy. Do usłyszenia w następnym odcinku. No coś się zaczyna w końcu dziać. Nareszcie. <laughs>